W dzisiejszym odcinku ITea Morning nastał piątek. Raport Postmana, droga do GraphQL, FaceID w sieci, rola DevRel a sukces. DevRel to Developer Relations. No i zaczynamy. O, teraz zaczynamy. A więc piątek, piąteczek, piątunio, piątunio, piątuneczek, piątuniunio. Ja jestem obecnie bardzo zaspany. Powiem szczerze, miałem bardzo długi dzień w pracy. No i dodatkowo tak dosłownie przed chwilą wstałem, bo zdrzemnąłem się i nagle z 20 zrobiła się 20 prawie druga. W momencie, jak to nagrywam, jest to chyba najpóźniej nagrywany odcinek do tej pory. I jak widać, trochę mi bije już z tego niewyspania. Przepraszam za to ziewanie. No i to mogę powiedzieć. Polajkujcie i komentujcie, subskrybujcie, bo to naprawdę pomaga i motywuje mnie do takiego późnego siedzenia, żeby nam coś ponagrywać. Zaczynamy. O, to znowu zepsułem. Będzie dzisiaj dzień psucia, bo jestem niewyspany. Jakby to powiedzieć, raport z API Postmana wydaje mi się, że już parę razy był omawiany. Teraz jest po prostu kolejne spojrzenie na ten raport. Tyler podzielił się swoimi przemyśleniami. I moim zdaniem najfajniejsze tutaj jest jego TLDR, że wygląda na to, że bardzo dużo firm tak naprawdę z powodu COVID-a dużo się wydarzyło, jeśli chodzi o API. Wiele firm poszło właśnie w Digital Transformations i tutaj było bardzo istotne właśnie API. Tak samo, że tak naprawdę COVID przyspieszył wiele rzeczy związanych z tym API-em i to sprowadzało do tego, że także inwestycje w te tematy w różnych firmach poszły do przodu. Jest to, no, trochę można się spodziewać z obecnej sytuacji, no bo coraz więcej rzeczy musi wejść w ten digital. Widzimy po obecnej sytuacji w Polsce, to się szybko nie skończy. To jeszcze będzie trwało. Ostatnimi czasy, jak właśnie słuchałem podcasty z ekspertami, oni mówią, że no spokojnie nas czekać może jeszcze rok w takim różnym stopniowym lockdownie i firmy muszą pójść online. Te, które mogą, muszą pójść online. To już nie jest opcja, czy chcą, to jest po prostu opcja, że muszą to zrobić. I to się będzie działało i dobra statyka w zaprojektowania API to jest bardzo istotna tutaj rzecz.
I skoro jesteśmy przy API-u, to naszym kolejnym tematem jest droga do GraphQL-a. Ja już parę razy wspominałem tutaj o GraphQL-u, sam parę razy się bawiłem. Oryginalnie moje pierwsze zatarcie z GraphQL-em nie napawał mnie optymizmem. Kolega mój, Dawid Pacia, dużo o tym mówił i tak naprawdę on mnie przekonał, żeby zgłębić ten temat. I ja widzę obecnie bardzo duży potencjał w GraphQL-u. I ten artykuł jest właśnie takim, nazwałbym trochę wprowadzającym. On, nie nazwałbym go takim, że jest dla ciebie, żeby jak nie wiesz, czym jest GraphQL. Bardziej na tym, jak już mniej więcej kumasz, o co chodzi, ale chcesz zastanowić się, jak można mniej więcej łatwo z tego skorzystać, łatwo w to wejść. To autor idzie tutaj takim bardzo prostym przykładem step by step, jak wprowadzić to w jakimś małym, prostym projekcie w ramach swojego portfolio, żeby trochę się tym pobawić. Bardzo zachęcam do spróbowania, no, przeczytania artykułu, pobawienia się z tym, co autor proponuje, bo no, ja podejrzewam, że GraphQL będzie zdobywał coraz większą część naszego rynku i nie ma tutaj co się od niego stronić. Kolejnym pomysłem jest użycie FaceID i Touch ID, mechanizmy, które mi się bardzo kojarzą z iPhone'ami, do właśnie logowania się w webie, do autentykowania się na stronach internetowych. Jest to pomysł bardzo ciekawy. Ten artykuł tutaj jest, bym powiedział, takim bardziej technicznym proof of concept, że autor pokazuje, jak w ogóle można coś takiego zaprojektować, jakby to wyglądało w kodzie. Ale to, co mnie najbardziej interesuje tutaj, to jest sam fakt. O, teraz ja mogę wrócić do gry? Mogę. Jest sam fakt tej idei. Bo na telefonie, kiedy jest to coś takiego bardzo super osobistego, czemu nie? Jakby to powiedzieć, Touch ID w pewnym sensie mamy logowania się do komputerów. Kiedyś były bardzo popularne te komputery ze skanerami linii papilarnych. Nie wiem, czy dalej one są aż tak popularne. Moje ostatnie parę chyba już tego nie miały. I teraz tak się zastanawiam, czy jest to coś, co faktycznie ma swoje miejsce, żeby to było. Wydaje mi się, że wszyscy mamy kamerki. I w sumie logowanie się do różnych aplikacji przez kamerkę, że podchodzimy do komputera, odpalamy kamerkę i kamerka nas skanuje, to może być bardzo ciekawe rozwiązanie, które wiele rzeczy ułatwi. Tutaj autor się śmieje, że tak naprawdę Hasła to jest taki największy grzech stron internetowych. I to ja się zgadzam, że po prostu zarządzanie hasłami, zarządzanie tego typu danymi do logowania się jest bardzo trudne. Używanie tutaj właśnie tego naszej twarzy, naszego odcisku może być rozwiązaniem, bo jest to dość unikatowa rzecz. Co prawda da się to obejść, jak już było pokazywane w FaceID, że był chyba nawet czas, że zwykle wydrukowana kartonowa twarz była w stanie się zalogować. Jeśli dobrze kojarzę, obecnie już to tak fajnie nie działa, ale w sumie jestem ciekaw. Fascynuje mnie taki pomysł, żebyśmy po prostu poszli w tą stronę używania takich rozwiązań. I nie jestem w security. Nie potrafię powiedzieć, jakie są faktycznie ryzyka tego. I to jest ciekawe. Co wy o tym sądzicie? Wchodzicie do komputera, podpinacie się i macie tutaj zamiast zaloguj z Google, zaloguj z Apple FaceID. Mogło być ciekawe, ale ciężko mi powiedzieć. Dobra, idziemy dalej. Na koniec post na temat Developer Relations i sukcesów deweloperów. Powiem szczerze, nie wiem, o czym ten jest artykuł. Tytuł mnie bardzo zafascynował i cholera jasna, nie wiem, o czym jest. Tak naprawdę oryginalnie jak go czytałem, myślałem, że jest o czymś innym. W obecnej chwili tutaj autorzy mówią, że tak naprawdę Developer Relations jest często widziane jako marketing role, gdzie może po prostu ja znam to pod innym hasłem, ale w tym interpretacji, jak oni to przedstawiają, to bym powiedział, że employer branding, czy tam, że po prostu jak jesteśmy względem pracowników, żeby budowania naszej marki jako firmy względem naszych pracowników, pracowników z zewnątrz, na rynku kandydatów, których osób chcemy zatrudnić, gdzie jak po prostu jesteśmy postrzegani i jak jesteśmy w ogóle widzeni. No oczywiście tutaj dużo ma do rzeczy w naszym polskim środowisku, chociażby taki GoWork, na świecie Glassdoor, ogólnie wiadomo marketing pantoflowy, widoczność na konferencjach, co też nasi ludzie mówią na konferencjach i tego typu rzeczy. I tutaj nie do końca kumam tego powiązania, że Developer Relations jest powiązane z sukcesem klienta i dla mnie autorka nie wyjaśnia bardzo, co ma przez to system na myśli, że tak naprawdę to jest narzędzie do sukcesu klienta.
Nie czuję tego. Nie widzę tego za bardzo w tym artykule. Niespecjalnie jestem w stanie zrozumieć, bo tutaj podaję przykłady właśnie onboarding, adaptacji i tak dalej. Co to są dla mnie tematy HR-owe, jak są powiązane w dużej mierze z tym, jak jesteśmy postrzegani, czy jest łatwo w naszą firmę wejść, czy łatwo się do niej zaadoptować, odnaleźć w kulturze firmy. Ale nie czuję tego powiązania. Nie kumam tego. To jest właśnie przykład takiego artykułu, gdzie temat wydaje mi się ciekawy, ale no właśnie nie potrafię go zrozumieć. Bo czasami tak się bywa, że artykuł przy pierwszym moim przeczytaniu wydaje mi się być jednym, jak już przychodzi do nagrywania, czasami mam opinię, że już wtedy jest coś innego. I to jest taki przykład. Może ja po prostu czegoś w tym artykule teraz nie widzę, co widziałem wcześniej, ale wydaje mi się, że autor zarysuje ciekawy temat, czyli jak nasz employee branding, nasze relacje z pracownikami, deweloperami ma wpływ na ich sukces i nasz sukces jako firmy, ale nie ruszę za głęboko tematu. Dobra. Marudzę już jakiś czas. Jest piątek, piątunio, piąteczek. Mam nadzieję, że wasz weekend będzie udany, przyjemny. Bawcie się dobrze i do usłyszenia w poniedziałek.